Gdy właściwie dbamy o auto, może ono dożyć tak sędziwego wieku jak 50-letni Mustang, którym dziś zajmie się załoga Darka z Podkarpacia.
Pacjent na dziś. Mustang bez wspomagania, kierownicy i na bębnowych hamulcach. Kręcić ciężko, hamować nie ma czym.
Trzeba więc wóz zaktualizować do standardów XXI wieku. Nie chodzi tylko o to, że jazda taką furą to niezła siłka. Ona jest po prostu niebezpieczna. Jeśli przed takim Mustangiem ostro zahamuje współczesny wóz z wydajnymi heblami, nieszczęście gotowe.
I co panowie, pokompletowaliście?
Tak, mamy praktycznie wszystko już tutaj przygotowane do montażu.
A co macie? Wspomaganie?
Tak, mamy cały układ wspomagania, wsporniki i mamy tarczki całe ze zwrotnicami.
I tarczki. Dobra. <laughs> Węży sobie już zarobił, popatrz.
Tak, wszystko jest.
Dobry.
Tak, wszystko już mam gotowe.
No to dobra, no to co?
Podnosimy,
Wyciągamy bębny, tarcze i robimy wspomaganie.
demontujemy i działamy.
Ta ekipa ma to już przećwiczone. Takich konwersji wykonuje się tu kilkanaście rocznie. Części dobrane są tak, by nie ingerować w oryginalną konstrukcję auta. Jeśli komuś kiedyś zamarzy się powrót do średniowiecznych bębnów, będzie mógł to zrobić.
To co widzicie, bęben. No tak naprawdę starodawne hamulcowe, no, można nazwać to ustrojstwo, nie? Czyli zwalniacz tak zwany, przekleństwo samochodów, które mają duże silniki, a nie ma czym hamować. Ściągamy bębny, zakładamy tarczę i mało tego, że tarczę, to dostanie jeszcze do tego serwo, czyli podciśnienie będzie pomagało przy hamowaniu i będzie dobrze. Myślę, że będzie ok. Pomóc wam coś?
A, chętnie Darek mi się kawy napił. To byś mógł pomóc. <laughs>
Znaczy, wiesz co, to da się to zrobić. Da się to zrobić, tylko muszę założyć sobie fartuszek i już idę. Czy Sebastianek też się kawy napije?
Ale rzeczywiście, że tak.
A mleczko chcecie?
Pewnie. I dwie łyżeczki cukru.
Zaczyna się firmowy teatrzyk. Załoga Darka lubi z szefem zadzierać. Darek nie jest jednak sztywniakiem, więc chętnie grywa w te gierki. Dobrego pracownika trzeba szanować.